Bo i tak naprawdę wrócimy do czego już wcześniej mówiłem. Czas, temperatura i docisk. Te trzy rzeczy muszą po prostu zadziałać. I teraz ten klej jest zaprojektowany, żeby był pozycjonowalny, tak? Dlatego mamy te trzydzieści procent. I teraz pozycjonowalność już nam niepotrzebna. Przykładamy temperaturę i docisk, tak? Trzyma bardziej. A potrzeba jeszcze czasu, żeby to było sto procent. Dlatego mamy trzydzieści, później się przesuwamy na siedemdziesiąt wskutek nagrzewania, a później potrzebujemy jeszcze czasu, żeby tego trzeciego czynnika, żeby było sto procent. Miło by było coś wyszło, ale jest nierealne. Jak już coś nakleiliśmy, tak? I trochę, że nie. Bo w Arlonie kleiliśmy, kleiliśmy folię i się działa troszeczkę. Czemu ogólnie powiedzieliśmy Arlon pierwsze wiązanie jest silne. Na to, że ten pierwsze wiązanie jest na tyle dobre, żeby nawet dla biega totalny, nie wszyscy są zarąbiści w oklejaniu, nie? Powiedzmy sobie szczerze, jest dużo na Arlonie nie wracają.
Pseudofachowców.
Bo my sobie postawiliśmy, że cel, że nie chcemy zrobić tego pierwszego wiązania tak słabego, że jak naciągniemy, to nam folia wróci, zanim ją dogrzejemy. Czyli, żeby tak faktycznie zrozumieć, nasza się przykleja na trzydzieści procent na dzień dobry, kleimy ten zderzaczek, nie?
Czyli u nas, jak
I naciągniemy pod spód folię, wstajemy, dokończamy przy lampach, przy grillu i tak dalej. I teraz kucamy na dół, żeby to dogrzać, to tam jeszcze nie ma wężyków. Nasza tak szybko nie wraca. Zdecydowaliśmy dać silniejsze wiązanie na początku, bo jest to ważniejsze, żeby można było swobodnie pracować na aucie.
summa summarum,
Arlon się klei dużo, dużo szybciej niż się wydaje. Bo rozpatrywując tylko położenie, koniec aplikacji to jest wjechało auto, wyjeżdża auto, jest gotowe, nie?
położenie folii to nie jest koniec aplikacji. W gruncie rzeczy nie musimy się tak wisiać.
Możemy lecieć szybciej. I summa summarum proces od naklejenia do dogrzana skończona jest szybszy na tym niż na konkurencji. Mimo że się wydaje, że wcale nie jest. Bo tutaj zabieg oklejania to jest wszystko, a w pozostałych foliach tak, jest zabieg oklejania, jest ułatwiony przez fajne systemy, ale później trzeba jeszcze dodatkowy etap spędzić na utrwaleniu tej folii na aucie. Dużo dłużej niż Arlon.